Hej, Derek Mitchell zrobił swoim badaniem duży prezent producentom uli styropianowych i poliuretanowych, dlatego że odkrył, w sumie zweryfikował, że nasze założenia trwające ponad sto, sto lat są błędne, bo my myślimy, że pszczoły tworzą kłąb w ulu i że to jest takie naturalne, że pszczoły sobie świetnie radzą zimą, nawet otwieramy dennicę, bo uważamy, że skoro pszczoły tworzą kłąb, to wytwarzają taki jakby koc, otulinę ze swoich ciał, a później się wymieniają z pszczołami, które są w środku, po to, żeby utrzymać temperaturę. Natomiast Derek pokazuje, że no wcale tak nie jest, że pszczoły tak lajtowo sobie przez to przechodzą, że to jest dla nich walka o przetrwanie, a stosowanie uli cienkościennych jest no, takie, można powiedzieć, nieludzkie i jest w pewnym stopniu okrucieństwem w stosunku do pszczół. Derek w swoim badaniu, które jest w linku poniżej filmu, poniżej filmu jest, są też te ikonki, żeby zasubskrybować albo kliknąć, że Ci się to podoba, pokazuje, że ten płaszcz nie jest tym właśnie kocem ogrzewającym, tylko desperacką próbą pszczół do tego, żeby się dostać do tego źródła ciepła, czyli do rdzenia kłębu. I im jest zimniej, im bardziej pszczoły chcą się dostać do środka, tym jest mniejsza izolacja. I im jest zimniej, im bardziej desperacko pszczoły próbują się dostać do środka, tym są gęstsze, tym ta ich izolacja jest gorsza. Bo zobacz, jak masz kurtkę puchową, to jest wypełniona puchem i powietrzem. I kiedy pszczoły zagęszczają kłąb, no to wtedy ta izolacja jest dużo gorsza, no i coraz trudniej im utrzymać odpowiednią temperaturę. Natomiast można by stwierdzić, że no okej, ale przecież są pszczelarze, którzy pszczelarzą w cienkościennych ulach i pszczoły dobrze zimują. Ale zwróć uwagę, że prawdopodobnie chodzi o te naprawdę silne rodziny. I kolejnym takim argumentem jest, no okej, no ale to silnym rodzinom to nie przeszkadza. Nie, nie, nie. Silne rodziny po prostu sobie z tym radzą, ale to nie oznacza, że to nie jest okrucieństwo. To nie oznacza, że nie jest im ciężko. Kolejna kwestia to szczelina, jaka się wytwarza między ścianą a kłębem. Jeśli mamy źle izolowany ul, to pszczoły zacieśniają kłąb coraz bardziej, więc między ścianą a kłębem wytwarza się nam coraz większa przestrzeń. A jaka temperatura jest w tej przestrzeni? No dokładnie taka jak na zewnątrz. Zwłaszcza jeśli mamy otwartą dennicę. Zatem co możemy wywnioskować z tego badania? No, po pierwsze, Informacja dla mnie. Otwieram dennicę w okresie jesiennym, żeby przerwać czerwienie, ale na zimę jednak będę zamykał dennicę, żeby te moje pszczoły nie cierpiały, skoro nie muszą. Po drugie, im ciaśniej włożymy zatwory, tym lepiej. Im mniejsze gniazdo, mniej tych ramek nadmiarowych, tym lepiej. Bardzo jestem ciekaw kolejnych badań Dereka, a po polsku Derka, bo to jest dopiero doktorant, a już pokazał, że nasze założenia, które trwały sto lat, są błędne, więc bardzo prawdopodobne, że w swojej dalszej karierze naukowej odkryje przed nami coś jeszcze, więc kolejny raz potwierdza się stwierdzenie z naszego wywiadu z doktorem Tautzem. Prawda z dzisiaj może być kłamstwem z jutra. A wywiad dotyczył książki Mowa pszczół, w której Tautz pokazuje kłamstwo z wczoraj dotyczące pszczelego tańca. Hej!